Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii z Koopa w Hearts of Iron 3. Jest ze mną Rozen.
No cześć.
Przywitaj się. Dzień dobry, Rozenie. Jak tam u ciebie sytuacja?
Witam serdecznie.
Dobra, więc tak.
A u mnie powiem ci, że świetnie.
Świetnie. Dobra, słuchajcie, dzisiejsza seria będzie taką serią połączoną, ponieważ ja gram sobie Rumunią, Rozen gra Związkiem Radzieckim i mam nadzieję, że uda nam się tutaj dokonać różnych śmiesznych rzeczy. Jakie są plany?
Hmm? Ogólnie pragnę, <laughs> żeby komornik podbił całe Bałkany i pomógł mi potem pokonać Niemcy, a potem dalsza część Europy.
No może jeszcze łykniemy Turcję po drodze gdzieś,
Może, może, maybe.
żeby sobie tę granicę zabezpieczyć od południa.
Może ty bardziej.
No może ja. Dobra, no to w sumie chyba tyle, co będziemy gadać długo, nie?
No. No raczej.
No, dobra, no to odpalaj, odpalaj to, chłopie.
Dobra. Historyczny, nie customa.
No, chyba historyczny. Nie ma w sumie co tutaj zmieniać.
Dobra, okej.
Oj, będziesz miał teraz ogarniania tych teatrów.
No to jedziemy. No troszeczkę.
Powodzenia. 0 FPS-ów.
Aj. No.
<laughs> 0 FPS-ów w tym miejscu. Dobra, jesteśmy.
Oj,
Łączymy, czekamy. Widzę, że mam decyzję. Widzę, że mam poniżej 30 IC, to znaczy, że mogę sobie ogarnąć tutaj decyzję narodową, przygotować się do wojny od razu.
O matko, ile tego jest.
No, tak, to prawda. Niestety jest taka sytuacja, że na multi troszeczkę są mniejsze FPS-y. I tnie to troszeczkę, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy.
Jeny. To wszystko będę musiał poogarniać.
No, ale to możesz sobie zrobić poza odcinkiem w sumie, nie?
Nie, ale wiesz co, ja robię najpierw tak, że usuwam wszystkie sztaby, nie? I
No ja też, no bo to nie ma sensu.
przypinam najpierw wszystko do teatrów. Po prostu potem robi się kropy.
No, pusty.
Tak, tak.
No spoko. Widzę, że tu moje jednostki nie mają w ogóle generałów, także spoko.
Mhm.
Tutaj sobie wyłączymy. No to jeszcze może na wstępie zaznaczę, że jak chcecie zobaczyć sobie mój let's play, to zapraszam na mój kanał. Tutaj odcinek będzie miał opis i tam będzie link do mnie u Rozena i jak chcecie od Rozena patrzeć, to u niego będzie link do mnie. Także wszystko będzie ogarnięte. A ja w tym momencie ogarniam te sztaby i nie bardzo widzę, co tutaj się dzieje kompletnie.
Tak. <laughs>
Mam ich sporo dosyć.
Co ja mam powiedzieć?
No, Myślę, że teatr, który jest przeznaczony na ciebie, jest mi niepotrzebny, nie? Ten przy granicy z tobą.
A, nie, nie.
Tylko który to jest? To jest...
Tak dojdziesz do mnie, do sojuszu, więc
No, a właśnie, to zapamięci, że tak powiem. Czekajcie, czy ja tu mogę gdzieś się do ciebie skłonić? Align, align, dobra, mogę, tak.
możesz, możesz.
To trochę zajmie, bo Rumunia jednak jest... Gdzie jest Rumunia? Nie widzę, gdzieś jest przykryta Rumunia na tej mapce. Trudno. W każdym razie mam nadzieję, że uda mi się do ciebie szybko przejść tam i widzę też, że mam 69, przypadek nie sądzę, jedności. Więc to sobie zrobimy.
Ja mam 54.
No to jestem lepszy. Tyle, że ile ty masz punktów, a ile ja, tak?
No jesteś.
Ja mam...
No.
Mi wystarczy zająć 2 punkty, żeby mnie pokonać, <laughs> także spoko.
No a ze mną to wiesz, można sobie pomarzyć.
No, nie no, zająć się da, tylko wiesz.
Da się, tylko. No wiadomo, o co chodzi.
Wiadomo, zautomatyzować handel nie no, pohandlujemy sobie z tobą trochę, nie?
No pewnie. Właśnie zobacz, jakie mamy relacje w ogóle, bo ja...
Relacje mam z tobą 0.
Zero.
To będzie trzeba dużo handlować, dużo handlować.
Tak.
A ja muszę sobie ustawić teraz w produkcji, tutaj w technologii ogólnie trochę w takim razie na dyplomację. Myślę, że tak połowa dyplomaty na dzień wystarczy. Zablokujemy. Szpiegów wysyłał nie będę raczej.
Jak uważasz?
Jak coś, to ty możesz do mnie wysyłać, wspierać swoją partię komunistyczną i potem zrobić jakiś przewrót u mnie może.
Ja nie... <laughs> Tak, tak jak ostatnio.
Jak ostatnio. Tyk, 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 tyk.
Coś mi tu nie pasuje. Chcę usunąć sztab, ale nie mogę, bo gdzieś ma jakąś prowincję jeszcze zaznaczoną.
Aha, no, możliwe, że tak jest.
W sensie teatr. O, jak zawsze jest to Briańsk.
Dobra, to sobie zablokuję. Jak zawsze.
Aha, jest, dobra.
Mogę badać 5 technologii, więc idziemy w piechotę.
Okej.
Oraz, co jeszcze mogę inwestować? Przemysł?
Nie wiem.
Chyba w przemysł.
Oj, nie wiem, powiem ci.
Boże, te technologie w tej Rumunii są takie rumuńskie strasznie.
<laughs> U mnie też nie są
Edukację?
genialnej jakości, więc
No znam ten ból niestety.
no.
Prawa raczej nie rzucę teraz.
Teraz ja co? Aj, 86 jednostek. Z tego wszystko muszę wybrać piechotę i to wszystko wrzucić do Moskwy.
No to spoko.
No, życz mi powodzenia.
Widzę, że u mnie będzie ciężka sytuacja, bo mam rząd demokratyczny albo liberalny, jak kto woli. Tudzież konserwatywny.
Oj tam, oj tam. Da się we Francji przewrócić demokrację, to da się i w Rumunii.
No da się. Właśnie, bo widzowie pewnie nie wiedzą, bo sobie graliśmy tak dla testów, bo chcieliśmy zrobić let's playa ogólnie Francją i Niemcami, gdzie Francja dołączyłaby do osi. I się okazało, że Niemcy po zrobieniu przewrotu we Francji zrobiły po prostu z Francji państwo bardzo prawicowe.
Dosłownie. Jak się pojawiały jakieś we Francji komunikaty, to pisało Führer.
Dosłownie. Tak. Tak, byłem Führerem francuskim, także taka sytuacja. Dobra, więc ja tutaj mam zrobione technologie. Czy zrobione, załączone. Politykę sprawdzałem, ale widzę, że tu nic.
Ja dopiero ogarniam sobie, ja dopiero armię ogarniam, więc
Co myślisz lepsze? Myślisz, że lepsza jest konsumpcja tych zapasów zmniejszona, czy zwiększona długość zanikania praktycznej nauki o czym? O piechocie. Czyli Infantry Tactical Decay.
to myślę, że raczej z zapasami nie powinieneś mieć problemu, nie?
No raczej nie, więc chyba sobie zrobię to drugie.
No, co innego ze mną. O mój Boże, co to jest?
Co tam się dzieje?
Ja dawno z Związkiem Radzieckim nie grałem. No, 103 zapotrzebowanie na upgrade, więc pozdro 600.
No tak, no, już jestem przyzwyczajony do takich rzeczy.
No widzisz.
Czekaj, zobaczę, jak w ogóle moje jednostki wyglądają, to może sobie dorzucę do nich attachment sam. Ile tego jest?
Może.
28, 27, 6, 5, 4, 3, 23 chyba. Niepotrzebne. A nie. 20, bo to jest kawaleria. Kawalerię mógłbym później zrobić upgrade'a. Na razie nie bardzo mogę. Chociaż mógłbym w sumie do Light Armora zrobić od razu.
No nie wiem, jak uważasz? Ja na razie siedzę na technologii przy flocie.
Rozumiem.
Troszeczkę będzie technologii na minusie zdecydowanie.
Ja sobie zrobię tutaj practicala, podniosę z artylerii.
No. Oj, zdecydowanie będzie dużo technologii na minusie.
No ja proszę, ja ciebie mam na przykład practical artylerii na 2.0.
Mhm.
Milicji mam za to na 5.0. Chociaż nie mam chyba żadnej jednostki milicji.
<laughs>
<laughs> Także spoko. Aha, i miałem ten teatr wywalić.
Rakiety będzie... Rakiety produkować czy coś? Nie wiem.
Rakiety?
Rocket tests.
No, można.
Okej. To wrzucam, już mam trochę technologii na minusie. Ale wrzuciłem 2,83 w szpiegów, więc...
O, dobrze, to możesz jednego do mnie wysłać. To wiesz co, to ja wyłączę.
Jednego.
Znaczy no... Jednego.
Powiem ci, że wrzucę trochę więcej.
Wrzuć 10.
No.
Wyłączyłem ci przeciw... Znaczy tam zabijanie twoich szpiegów i obcych szpiegów, jak to kontrwywiad się tak nazywa. Nie znam polskiego.
Aha.
Już jestem sławny z tego, że nie znam polskiego.
Ja dalej nie umiem wymówić po angielsku kontrwywiad.
Czemu?
Nie wiem. Poczekaj.
Czekaj, jakiegoś tutaj mam
<laughs> Taki challenge.
challenge.
Counterespionage?
Nie wiem w sumie jak się wymawia, szczerze powiedziawszy. Chyba espionage się chyba mówi.
Counterespionage.
Counter espionage.
No właśnie.
Espionage. Antonescu.
Oj.
Skill 4.
Super, że Stalin mi zabiera minus 5 IC.
No bo to jest wujek Stalin, to tam wiesz, 5 IC idzie na pomniki.
No.
No. To wiesz, to się nie ma z czym tam przejmować.
Dowaliłeś.
No na pomniki, no bo robią pomniki z betonu, z jakichś innych tych.
No. Wiadomo.
Tu jest 5, to was zaproszę do jednej prowincji.
Sobie Stalingrad oddam pod kontrolę komputera.
No spoko. Tam się chyba nic nie będzie działo na razie, nie?
Nie, chyba nie.
Wiem, że mi pisałeś, żebym sobie w swoim let's playu z tego, ze Związku Radzieckiego przerzucił jednostki tam z dalekiego wschodu.
No bo i tak nie masz, jak wypowie ci wojnę... O Jezu, jak Niemcy wypowiedzą ci wojnę, to nie masz wojny z Japonią. Tylko te tak jakby...
No wiem. Tylko problem w tym, że zanim tamte jednostki teraz przyjdą do mnie tutaj, do Europy, to też minie, nie?
No. Mhm. Rozumiem.
Ale wysłałem, także nie wiem, czy widziałeś ostatni odcinek.
Bo wysłałem go wczoraj chyba.
Wiesz co, w kawałku, powiem ci, w kawałku, bo nie miałem do końca czasu.
Spoko, spoko, spoko.
O której ty to wysłałeś?
A nawet nie pamiętam. Jakoś późno chyba.
Okej.
Chociaż nie, w sumie to mogło być koło południa? Może koło 14.
Aha, okej. Dobra, to ja sobie organizuję lotnictwo.
Ja sobie ogarniam tutaj jednostki, wrzucam je do jednych prowincji, żeby potem zrobić z nich po prostu korpusy całe.
Mhm.
Tutaj widzę, że dywizja nie ma dowódcy, to sobie jakiegoś wrzucimy. O! Generał Rosin.
Przypadek? <laughs> Nie sądzę. Dobra, to jest dziwne, <laughs> serio.
Tyk, tyk, tyk.
Generał Rosji.
Spoko. <coughs> Sorka.
Mm.
Dobra, wszystkie jednostki się tu przesuwają, to jeszcze wrzucimy tutaj tych dowódców do tej kawalerii. No, może pierwszy level niech będzie.
Ja tak ma... Co ja tak mało tego lotnictwa mam? A, tutaj jest reszta, super.
Michail.
Koleci.
Jakiś koleś inny. Nie chcę wrzucać tych starej gwardii, bo oni strasznie mają przesrane na froncie.
Aha.
W ogóle się nic nie uczą.
Nieuki.
Nie łuki jedne. Co tu jeszcze mogę?
Dobra, flotę też sobie. Po co mi na przykład flota w Murmańsku?
Nie mam pojęcia.
No właśnie. W ogóle będę chciał zdominować na Morzu Bałtyckim.
No, to rób lotniskowce.
<laughs> That what she said.
<laughs> Aha. Na razie przesuwam się do aliantów z prędkością 2,93, także musimy pohandlować, bo do ciebie 2,87.
A na kij. Kurde. A co, skłaniają cię?
Nie, ale po prostu mam do nich 0,03 z powodu relacji, 0,72 z bliskości do
No rzeczywiście.
nich, a 2,17 do ideologii, do podobnej ideologii, bo ja mam, wiesz, rząd ten taki bardziej demokratyczny niż jakiś tam, dlatego jakbyś mi zrobił przewrót, to byłoby fajnie, tylko najpierw musisz wspierać mi, wiesz, swoją partię, nie?
No. O, będę... No. Dobra, to najpierw muszę zrobić przewrót siebie.
Skasować generałów.
Nie, nie, ja tego nie będę robił.
Wiesz co, może to jest nawet...
Powiem ci szczerze.
W sumie to jest dobre, bo dostajesz dużo więcej jedności narodowej dzięki temu.
A nie wiem, ja sobie za problem sobie zwiększyć.
Zostawiasz? Dobra, spoko, spoko, spoko.
Znaczy nie wiem, na razie jeszcze.
Jaką ja mam w ogóle neutralność? To nie. A, 75. To znaczy, że koło 37 będę mógł wypowiedzieć wojnę.
No. Dobra, w sumie to ja chyba już większość rzeczy zrobiłem. Nie wiem, zostawiać flotę we Władywostoku? Nie wiem, czy mi się przyda tutaj.
Zależy, czy będziesz handlował z USA przed wojną. Bo tam możesz sobie konwoje robić. I eskortować konwoje do USA.
Ale w sensie...
Tą flotą.
Aha, ale ja nie będę miał wojny z Japonią chyba na razie.
No na razie nie. No w sumie możesz sobie tutaj przerzucić.
No dobra.
Jak tam wolisz.
To wysyłam
Ja wiem, że Węgrzy są moim pierwszym celem.
całą flotę, będę ich... No. Neutralność sobie zbij tylko.
No, zbijam. Mam już załączony ten event taki. Zrobię jakiś plan wojenny. Nazwę go Węgry. Albo Hungary.
No taki ogólny plan ataku na Niemcy to już jest chyba, nie?
Chyba jest.
Może zróbmy to wcześniej, żeby walczyli na dwa fronty. No.
No najpierw musimy, wiesz, wojsko ogarnąć, nie?
No na przykład w takim 40 roku to...
No to już spokojnie.
No.
Jak będziesz miał tego Ribbentrop-Mołotow, jak nie podbijemy Polski wcześniej,
Ty to... No właśnie, wezmę to sobie.
ty będziesz miał w sumie event taki, że będziesz mógł zrobić sobie sojusz z Niemcami, ale skoro... Nie będzie to możliwe, bo nie gramy Niemcami.
Tylko martwię się tylko jedną rzeczą, wiesz jaką?
Gdybym ja grał Niemcami, to... Jaką?
Jak to idzie do Ribbentrop-Mołotow, jak Niemcy będą już chcieli zaatakować mnie,
Mhm.
to ja nie wiem, jak będzie właśnie z jakimkolwiek atakiem przede wszystkim. Bo jak ja grałem właśnie na swoim, jak ja grałem na singlu, to rozstawiłem wszyściutkie swoje jednostki na granicy z Niemcami.
To znaczy? Mhm.
No i tak zacząłem przegrywać. Więc co by było, jakbym przerzucił do ciebie część jednostek, żeby atakować Niemcy, to co by było, jakby ten front był jeszcze bardziej rozpostarty.
No. No właśnie, ja wiem, że właśnie Związek Radziecki ma strasznie słabe technologie.
No. Nie zapomniałem dokończyć technologii.
Mój wspaniały plan. Zobacz, jaki mam wspaniały plan.
Nie mogę.
Możesz już.
Mogę? Serio?
Możesz. Na Węgrzech, zobacz sobie. Włączyłem ci udostępnianie. Aha, bo ja nie jestem...
Ale to chyba sojusznikom.
No właśnie, kurde.
No właśnie.
Cholera. W każdym razie mam piękny plan.
Chwila, co ja... Domyślam się jaki.
Nie, same strzałki, spoko. Nie rysowałem tutaj żadnych rzeczy.
Aha. Okej. <laughs> Wiesz, o co mi chodzi.
Tak, na streamie też to rysowałem, także spoko.
Dokładnie. Okej, to co, już można wznawiać?
Można, można, można.
Oj, wielka migracja jednostek.
Wielka.
Fajnie to wygląda. No. Fajnie to u mnie wygląda.
Nie leci mi czas jakimś cudem. Nie ma pauzy, nie?
Nie, nie, nie.
A czas mi nie leci. Znaczy mam teraz... O, teraz zaczął lecieć, ale tak wolno, o kurde. Ciągle mam 1 stycznia.
Serio?
No, 1 stycznia, 12, 13, 14, 15.
What? What? Jak... Wait a second, przecież ja mam 11.
No właśnie. Takie są opóźnienia czasem.
Okej.
Spoko.
Że internet...
Wiem, że już prawdopodobnie załączyłeś pauzę, a mi ciągle leci czas, także... Ale to chyba nie jest wina internetu, w sumie to jest wina gry ogólnie. Bo synchronizacja jest straszna. I optymalizacja zresztą. Dużo osób mnie pyta, co zrobiłem, że mi gra nie tnie po kilku latach. Nic nie zrobiłem po prostu.
No to co zrobi? Aha.
No po prostu taka jest sytuacja, że gra jest źle zoptymalizowana i to jest wina gry. No i komputera prawdopodobnie. O, co to było?
To co to było?
Soviet Union, coś tam. W ogóle komorni is lagging behind, decreasing speed.
Właśnie, nazywasz się Komorni.
No widzę. Nie dość, że nie umiem mówić, to jeszcze pisać nie umiem.
<laughs>
<sighs> 11 jest? 16.
Tak.
Dobra. To nadgoniłem.
Już masz... Nadgoniłeś. Kurde, że to tak wolno będzie szło.
Będzie długi let's play.
No.
Jak neutralność? Moja neutralność wynosi...
Mam nadzieję, że mikrofon mi nie zwariował.
Czemu miał zwariować?
Bo czasami bywa tak, że na przykład słychać na nagraniu jakbym na przykład wiewiórkę.
Serio?
No.
Ale to jest chyba wina programu, wiesz?
Kiedyś tak było.
To nie jest mikrofon. To czytałem, że są takie akcje w tym.
No właśnie, czasami bywa tak, że program wariuje, więc ja do końca nie wiem, czy tam czy to wyjdzie dobrze.
No. To sobie wgrasz dźwięk ode mnie.
Bo w sumie... No tak, bo w sumie muszę się przyznać, że nie robiłem próby dźwięku, zapomniałem.
No, to teraz dostaniesz kopa jak będzie.
Masz 16 stycznia masz?
Tak, tak, tak. Ta prędkość jest ok.
To mogę przyspieszyć?
No może, zobaczymy.
No leci szybciej niż wcześniej. Ale i tak pewnie wolniej niż u ciebie, bo mam 11 FPS-ów, jak gram na tym, nie? Na multi.
No to ja na najszybszym mam 15. 14, 15.
23 styczeń teraz mam. Czwarty.
Ja mam 28.
No to spoko. A damy radę, tak. Aha, to już prawa mogę w sumie.
Damy radę spokojnie.
A, to handlujmy, stary, handlujmy.
No.
Znowu laguje.
Sobie sobie. Jakiego dowód polecasz dla stawki?
W sumie nie wiem. Nie mam pojęcia. Jakich masz do wyboru tam?
Rybalko. No, w ogóle.
Masz automatyczny handel, czy nie?
Ze skillem 3. Nie.
To zaakceptuj mi.
Dobra. Na razie dam Tymoszenko z ofensywną.
Tymoszenko?
Tymoszenko.
Julia?
<laughs> A skąd wiesz, może jest jakieś powiązanie?
No może jest, nie wiem. Dlatego pytam.
Może.
O, dobra, do ciebie teraz z prędkością 3,21 się zbliżam. Basic Mobilization.
12 dywizji pancernych na propsie. Ty masz jedną.
No, ładnie.
Masz jedną dywizję, tak? Pancerną.
Tak. Dokładnie.
O, zaraz dopłyną moje okręty podwodne.
Pięknie.
I robimy tak. Całą flotę łączę. Okej, wow. O, tych okrętów podwodnych
Mam mniejszą neutralność od ciebie.
to jest po prostu masakra.
To może trzeba robić blokadę terytorialną.
Aha, super. Super, że odliczając flotę czarnomorską, to mam tylko 2 pancerniki i 3 niszczyciele, a tak to wszystko okręty podwodne.
Aha, no to spoko. Tak, ja zrobię jeszcze jakieś dywizje w takim razie. Iść w piechotę na razie, nie? Tak mi się wydaje, że to jest najlepsze.
No, tak, tak. Oj, będę męczył Niemców okrętami podwodnymi, jeszcze zobaczą.
I bardzo dobrze.
Jakbyś ty widział, ile ja tych okrętów mam.
Oni też mają swoje prawdopodobnie. Chociaż myślę, że nie tyle.
Ale nie tak dużo jak ja.
No, tak mi się właśnie wydaje.
Nawet jakby wyprodukowali całą masę, to ja i tak będę coś tam budował jeszcze.
No, w sumie.
Więc jeżeli chodzi o okręty podwodne, to mnie nigdy nie dogonią.
Jeżeli chodzi o normalną...
Ale serio, mówię ci, zrób kilka tych. Zrób kilka lotniskowców.
Czego? No. Wiesz co, myślałem, że po co mi jest flota czarnomorska? Skoro przecież nie będę miał z tobą wojny.
No w sumie, tutaj będzie wszystko ogarnięte w miarę. Chociaż możesz mi pomóc tylko z Grecją, bo Grecja ma punkt na wyspie i będziesz mi się tam musiał zdesantować.
Aha.
Bo ja raczej nie będę miał możliwości. No chyba że znajdę jakiegoś tutaj. Nie mam transportera, mam tylko łódź podwodną i niszczyciela w jednej flocie.
Ja mam tutaj jedną flotę transportową, to mogę ją wysłać do floty czarnomorskiej.
I to są takie, widzę, podstawowe rzeczy, bo żadnego roku nawet nie ma podanego.
Mhm.
To jest przed pierwszowojenne jeszcze.
O.
A czy ja mam jakieś tutaj samoloty?
Leningrad.
Mam. Aha. Bombowiec taktyczny, morski i myśliwiec w jednej też. W jednym zestawie.
Aha.
No. To wiesz co, to ja sobie tą kawalerię przerobię może na armor.
Aj, coś to wolno będzie szło, mi się wydaje.
No będzie niestety.
O, świetnie, mam u ciebie 10 szpiegów.
O, super.
To do kogoś jeszcze szpiegów wysłać?
Do Niemiec możesz wysłać po szpiegowanie technologii. Albo do Francji.
Tak myślałem. Jak będzie do Niemców. Komputer głupi rozstawia polskie jednostki przy mojej granicy.
No cóż, też się muszą bronić, tak?
No tak, ale tylko na Black Ice jest chyba ten event, że atakuje się Polskę Związkiem Radzieckim.
No w sumie. W sumie nie wiem, ile już nagrywamy, więc... O której to mieliśmy kończyć? Jakoś teraz chyba, nie?
A o której... No, w sumie.
No to chyba tyle na teraz, nie?
To my to sobie może ogarniemy.
No. To może po prostu wrócimy do was, jak będziemy mieli coś więcej. Czy jedziemy normalnie?
No. Nie wiem.
Może ogarniemy sytuację z tym internetem i wtedy połączenie będzie lepsze, o.
Okej, dobra.
Dobra, no to cóż, ja się z wami żegnam, Rozen się z wami pewnie też żegna. Żegnasz się?
No, cześć.
No, to trzymajcie się.
Tak, żegnam się.
Cześć.
Cześć.